Kochani, witam Was bardzo serdecznie, Krystian Lejowski z tej strony i witam Was na kolejnym materiale na moim kanale YouTube. No dzisiaj mamy fajny odcinek, bo no sporo się dzieje, tak? Mamy zakończenie farmy, farmingu na dany moment i turnieju, jednocześnie oczywiście turnieju farmingu na NotPixel. Mamy airdrop od Toma, e, potężny airdrop od Toma. E, niebawem e, Ton Station dwudziestego drugiego grudnia, listing, um, P A W S, snapshot i tak dalej, i tak dalej, kochani. Tak więc sporo tematów, zostańcie do końca i już na starcie zachęcam oczywiście, już na starcie zachęcam oczywiście do zostawienia łapeczki w górę i subskrypcji, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Kochani, zaczynamy. Na starcie zacznijmy sobie na szybciutko, tutaj przelećmy sobie temat Tomarket, Toma. Bardzo szybki temat, nie wiem, mam kilka dolarów, może miałem dwieście siedemdziesiąt tysięcy tokenów, to może będzie z dziesięć dolarów, czy, czy ile tam po tej aktualnej cenie, która jest w tym momencie. Tak więc generalnie rzecz biorąc, po prostu nie wypał, e, po prostu um, airdrop, który gdzieś tam, e, jak jeden z wielu tak naprawdę klikaczowych airdropów nie popisał się i tyle. I lecimy dalej. Ja nie będę płakał nad tomarket i tak dalej, ja tam może płaciłem parę dolarów, e, nic wielkiego. E, też jakoś tam nie byłem bardzo długo i też nie byłem tam jakoś bardzo aktywny. E, w porównaniu do Majora, gdzie w Majorze miałem chyba sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt dolarów, z tego co dobrze pamiętam, tak, chyba sześćdziesiąt dolarów. Totalnie praktycznie nic tam nie robiłem, byłem tam może dwa trzy razy na tym Majorze, no ale jakoś mi to załapało. Zrobiłem tam może dwie trzy transakcje, yy, Tonchain, jakieś coś za gwiazdki też kupiłem i tam miałem sześćdziesiąt dolarów. Tutaj w tomarket wchodziłem częściej, oczywiście coś tam klikałem i tak dalej, no mam parę dolarów. Tak to wygląda. Lecimy dalej, kochani, nie będziemy płakać nad e, tutaj tematem tomarket. Oczywiście nasz NotPixel. No cieszę się, że ten turniej się zakończył, że farma też się już teraz zakończyła, no bo dwudziestego grudnia mamy zakończoną farmę. Były problemy, tak? Były problemy, dziesiąta runda, oczywiście sporo gdzieś tam się hejtu wylało i tak dalej, i tak dalej. No niestety, czasem się problemy pojawiają, czasem trzeba to rozwiązywać, zawsze trzeba problemy rozwiązywać, to jest logiczne, no i tego się zawsze trzymamy. I tutaj też po prostu oni fajnie to gdzieś tam, przepraszam, ja sobie tylko to, dobra. Oni też tutaj gdzieś fajnie to po prostu rozwiązali. Runda dziewiąta, jak ktoś by się pytał, runda dziewiąta będzie rozliczana, przekalkulowana, rozliczana.
Ci, co mają być zbanowani, zostaną zbanowani. Jeżeli uważacie, że ban Was nie dotyczy, jeżeli macie bana lub coś jest nie tak, tutaj oni dali na, na, porta-, na profilu na Telegramie NotPixel Channel, dali link, klikacie sobie, przenosi Was do innej sekcji, do innego folderu, gdzie po prostu piszecie swój, swój temat i dlaczego i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście to musi być napisane roz-, konkretnie, co, jak, że nie jesteś yy, cheaterem i tak dalej, i tak dalej. Oni to pewnie będą rozpatrzeć. Yy, napisali, aby się nie stresować, aby się nie, nie denerwować, jak nie możecie zrobić tego, co tam się robiło. Yy, trzecia, bodajże trzeci temat. Zaraz wam pokażę zresztą. Yy, transakcja Tonchain yy, zero jeden. Mieliśmy otrzymać kod, wpisać kod. Yy, transakcja przychodziła, yy, kod yy, niekiedy nie przychodził, przychodził później, zależy jaki portfel macie podpięty pod NotPixela i tak dalej. E, przejdźmy sobie w ogóle do NotPixela. Generalnie u mnie jak to wyglądało? Albo dobra, skończmy sobie ten temat. Skończmy sobie ten temat. E, ja miałem podpiętego tutaj O K X Wallet, ok? I ja kodu nie otrzymałem, jak sobie wchodziłem na O K X Wallet, ale wziąłem sobie e, frazy kluczowe, klucz prywatny sobie wziąłem, dwanaście słów z O K X Wallet i wkleiłem sobie jako nowy portfel do portfela MyTon Wallet, ok? To można też na Tonkeeperze zrobić. I tam uruchamiacie sobie właśnie ten O K X Wallet, czy tam BitGet Wallet, wasz, wasze frazy kluczowe. No i tam patrzycie na historię transakcji i tam miałem ten kod, ok? A na O K X Wallecie tego kodu nie miałem. To jest rozwiązanie tego tematu. Yy, kochani, jeżeli o mnie chodzi, ja miałem yy, w dziesiątej rundzie, miałem, kochani, yy, siedemset siedemdziesiąte miejsce, ok? Jak było, po zakończenie było, miałem siedemset siedemdziesiąte miejsce. Um, oczywiście wygrał Duszek. Yy, drugi szablon, który yy, przegrał, ale tam mają być też, prawdopodobnie będą wynagrodzone jakieś tam najlepsze osoby, ok? Czyli jakaś tam topka, nie wiem, czy to będzie top dziesięć, czy to będzie top sto, no nie wiem, no nie wiem, to, to się okaże, jak ktoś tam był i ktoś tam działał, no to, no to, no to da znać, ok? Yy, I tak to się prezentuje. Ogólnie wbiłem bardzo dużo punktów na tym, na tej rundzie drugiej, bodajże wpadło mi z dwieście tysięcy punktów albo coś takiego, ehm, tak więc sporo, no tu było sporo klikania, mi tu poszło około trzysta dolarów na tą dziesiątą rundę. E, coś, coś nawet po, ponad chyba delikatnie. Będę musiał to obliczyć dokładnie, już tu pisałem komuś, że to chyba było trzysta czterdzieści dolarów, około trzysta dolarów chyba poszło na tą, na tą, na tą dziesiątą rundę, tylko. No, no ale chciało się miejsca, no to się miejsce ma. Moje miejsce jest w przedziale od, przepraszam, gdzie to mamy? Przedział od pięćset pięć do tysiąc szesnaście, czyli po prostu otrzymam milion P X-ów. Um, Ile to będzie warte taki milion? To się okaże. Ym, są spekulacje, wiadomo jak to jest, każdy spekuluje, że to będzie, y, dwa centy, przepraszam, nie dwa centy, że to będzie zero kropka zero zero dwa, że to będzie może zero kropka zero zero pięć, niektórzy mówią. E, ja zawsze bardziej bym stawiał na tą mniejszą, mm, gdzieś tam kwotę, czyli, e, jeżeli będzie to zero kropka zero zero jeden, e, no to też będzie dobrze. Czyli na przykład włożyłeś pięćset dolarów, czy włożyłeś tysiąc dolarów, prawda, masz na przykład, no kurczę, nie wiem, e, dwa miliony P X-ów, półtora miliona i tak dalej, no to jeżeli ta cena będzie nawet zero kropka zero zero jeden, to Ci się zwróci. Nawet jakby było zero kropka zero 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 pięć, to też Ci się zwróci. Tak więc zobaczymy, zobaczymy, spekulacje spekulacjami, wiadomo, czekamy na konkretne dalsze informacje. Na razie oni muszą tutaj, ja też próbowałem zdobyć to, bo tutaj dali nagrodę sto tysięcy dolarów, można było ma-, malując, pikselki robiąc, można było otrzymać albo dziesięć tonów, albo na przykład osiem, e, dziesięć tysięcy notów, ok? No ale niestety mi się nie trafiło, może komuś z Was się trafiło, dajcie znać. Em, I generalnie rzecz biorąc, yy, co? Co tu jeszcze miałem do powiedzieć? No tak, no muszą przeliczyć, poprzeliczać, porobić, dać informacje, wiecie, to nie jest takie proste. Będzie specjalne nagrody jakieś dodatkowe będą i tak dalej, i tak dalej. No, będzie sporo tematów, tak więc czekamy na rozwój sytuacji, czekamy na informacje i tak dalej. Zobaczymy, jak to się wszystko będzie po prostu prezentować. Na spokojnie wszystko, jak coś tam macie niezrobione, dajcie znać w komentarzach, jak to u Was wyglądało. Dziesiąta runda, no u mnie siedemset siedemdziesiąte miejsce. A jestem zadowolony z tej dziesiątej rundy, fajnie mi się klikało, kurczę, no szły te, szły te recharge, te błyskawice to szły, te, te odnowienia to szły szybciutko, no ale jak się chciało utrzymać pozycję, no to trzeba było klikać sporo. No. Nawet prób-, chcia-, myślałem, że może dojdę do tego przedziału, gdzie tam było dwa miliony, tak, P X-ów, kolejny przedział, to był dwa miliony. Tak, dwa miliony P X-ów, ale niestety no tam się nie udało. No, owner, właściciel dostał sto dwadzieścia osiem milionów P X-ów, tak więc gratulacje. Jak już wiecie, Ton Station mamy T G E um, dwudziestego drugiego grudnia, czyli za dwa dni mamy listing. W tym momencie wiemy, że to będzie na pewno Gate, BitGet, H K Global, MEXC, Coinex i pewnie też będą inne, e, z czasem nawet pewnie Bybit i tak dalej, zobaczymy. Um, no tutaj, jeżeli chodzi o Sun, token Sun, o Ton Station, no raczej, raczej obstawiam, że ten airdrop będzie większy niż tomarket, ale no zobaczymy, też się można, może być różnie. E, cena w pre-markecie, e, Ton Station wygląda następująco. Oczywiście nie ma co się sugerować, tak? Ona tu spadła dość sporo, dziewięćdziesiąt trzy, minus dziewięćdziesiąt trzy procent. A to wiadomo, no bo to jest, wiecie, pre-market to jest pre-market, tutaj nie ma co się sugerować. Co będzie na, na starcie, to jest, to jest, to jest najważniejsze.
Tutaj będzie T V L mały, siedem i pół miliona, tak więc ta cena na starcie może nie być jakaś duża, ok? Nie, jeżeli chodzi o Sun, token Sun, no ale zobaczymy. E, może z czasem ona będzie większa. Ale nawet jeżeli by, by to było, to ym, załóżmy to, ile to ja tam miałem? czterysta siedemdziesiąt tysięcy tokenów chyba? Jakoś dużo też nie miałem. Jakby to było to zero przecinek zero pięć, no to to by było dwieście trzydzieści pięć dolarów. No i okej, jeżeli tyle będzie, w porządku. Ym, nie oczekuję tutaj jakichś kokosów, naprawdę, od Suna, nawet jak, jeżeli to by było tylko sto dolarów. Z tego względu, że na Sunie, na, na Ton Station wchodziłem raz dziennie bodajże, żeby tylko kliknąć po prostu temat. No jak były jakieś questy, to kliknąłem, zrobiłem, no i tyle. Nie? Tak więc ile wpadnie, tyle wpadnie. Nie oczekuję tutaj, osobiście nie oczekuję tu zbyt wiele. Wiadomo, jeżeli ktoś tam wpłacał coś więcej i tak dalej, to może oczekuje większej kwoty. Wszystko zależy też od tego, ile macie tokenów, prawda? No, macie pięć milionów, a ja mam pięćset tysięcy, jak masz pięć milionów, taka cena będzie, to będzie trochę tego, nie? No, wiadomo. Okej, nowości w Bombie. Przeczytam Wam, co dodali. Awansuj na poziom sto pięćdziesiąty szósty i wprowadź do gry swojego nowego partnera bojowego. Ten robot to nie tylko ozdoba, jest tu, by pomóc Ci dominować na polu bitwy. Dodaj chipy dzięki dziesięciu slotom, w tym cztery e, nardzeniowe chipy. Dostosuj robota do swojej wizji walki. Chcesz zwiększyć siłę ognia? Patrz, jak Twój robot ewoluuje na wyższe poziomy. E, ewolucja to klucz. Island War, nowy front. Poszukaj kryształów i energonu w nowym trybie, by maksymalizować, ulepszyć swoje chipy, maksymalnie ulepszyć swoje chipy. Island Plan, pokonaj, e, pokonaj poziom, zdobywaj nagrody i powtarzaj. No, ciekawostki, dodatkowe rzeczy w Bombie. No, ciekawe, jak to będzie wyglądało. Odświeżony sklep z najnowszą aktualizacją każdy doładowany pakiet daje podwójne bonusy w bitcoinach, czyli w ich walucie tam, nie? No super. Powiem Wam szczerze, że przez NotPixela ja dzisiaj na Bombie nawet nie wchodziłem. To jest szok. No, zawsze się to staram dość szybko robić w ciągu dnia, żeby po prostu mieć czas na inne rzeczy. No a dzisiaj, wiecie, NotPixel, klikanie, no ogrom tematów. No i informacja o Catizenie, pięćdziesiąt pięć milionów użytkowników em, przeskoczyli w tym momencie, nie? No, wiadomo, tam miesięcznie jest jakby mniej i tak dalej, ale ogólnie pięćdziesiąt pięć milionów użytkowników przeskoczyli. Catizen Ecosystem. Ehm, tak więc sporo, ale tam wiadomo, że miesięcznie jest w tym momencie tam mniej, no bo to jest logiczne. Ile tu jest miesięcznie? No, miesięcznie sześć milionów dziewięćset piętnaście tysięcy, nie? No, tak wygląda Catizen na ten moment, jeżeli chodzi o miesięczne użytkowanie. Ok? Dobra. Yy, przejdźmy sobie do, może do tego Bombie. No, jesteśmy na Bombie. Tutaj mamy tap any area to close. I tu jest ten robocik. The Robot Companion. Ok. Ja bym to w ogóle na nowy odcinek dał, ale może to tak przelecimy na szybko.
A wiecie co? Może sobie to po prostu omówimy na nowym materiale. Um, jak ten robot wygląda, jak to się prezentuje. Może sobie omówimy po prostu tutaj dodatkowe rzeczy. Um, oczywiście yy, jest ten nowy robocik. Tutaj mamy New Year, sto czterdzieści, czternaście dni. Co to mamy? Jakieś pewnie coś tam do kupienia jest. Coś tam. Aha, no bo oni też... Czekajcie, ja tego nie mogę kliknąć tutaj. Patrzcie, ja tego nie mogę kliknąć na laptopie. No to to ciekawostka. Aha, dobra, bo tego robota najpierw trzeba kliknąć. Dobra, nie, to sobie to zróbmy. Nie, aha, czyli tutaj co dajemy? Point. Mamy robocika, super. Możemy go ulepszyć. Ulepszamy go tutaj jakimiś tam chipami. Ok, crit plus dziesięć procent, super. Equip, czyli tak samo jakby go ulepszamy, jak to było wcześniej z... Jak to jest z itemami, tak? Normalnie, ok. Możemy go dać na wojnę, Island War, ok, czyli ten robocik będzie walczył z... A ja będę walczył, ok, tam z jakimś bossem, ok. I możemy iść po kolejnego. Tutaj dostajemy kolejne itemy, żeby to ulepszać, ok. Ok, wracamy, możemy go... Aha, tutaj musimy kliknąć na ten mechanik. I tutaj możemy go... Aha, możemy mu ulepszyć a very rare energy material that can enhance the quality of chips upon use. Ok. Go, ulepszamy, super. Dobra. Musimy mieć ten kryształ, żeby ulepszać maszynę, żeby zwiększać. Ok, tematy, super, cieszę się. Czyli co? I dalej znowu pyk. Coś tutaj otrzymaliśmy, ok. Aha, no i tu wbijamy level, żeby go ewoluować, tak? Czyli ja to mogę po prostu klikać na bieżąco. Czego ja tego nie mogę z automatu włączyć? No pewnie, że włącz z automatu. Aha, dobra. Ten robot ma oczywiście też poziom. To jest też ciekawe, nie? Dobra, i idzie teraz z automatu. Dobra, zbieramy wszystko, wkładamy. Tak, bo tutaj macie te itemki, nie? No, tak to się prezentuje. To są jakby takie, takie runy, tak? To tak wygląda. To są chipy ogólnie. To są takie, tak wygląda jak takie runy. Dobra, to sell. Jak coś jest gorszego, to sprzedajemy. To jest logiczne, nie? Tutaj, aha, tutaj dev, ok. Tu też patrzcie, co jest, nie? No bo jak H P, to są nowe itemy, super. No ciekawe to jest, nie? Czyli po prostu go upgrade'ujemy, ulepszamy, robimy mu itemki dodatkowe. No fajny upgrade, nie? Zobaczymy, jak to się będzie prezentować w czasie, nie? Pyk, dobra. Strike, critical strike, damage increase twenty, dwadzieścia siedem procent. No trochę tu będzie teraz zabawy z tym bombiakiem. No ale ja osobiście lubię bombi, tak więc ja się tu z chęcią pobawię. No, tak jak pisali do, do zakupów teraz i tak dalej, no to mamy dodatkowe tematy, nie? Tak więc, aha, no i tu od razu mi jakaś paczka wyskoczyła za pięć dolarów, że możemy sobie tutaj coś zyskać. Obstawiam, że tu też będą jakieś questy, żeby więcej zgarnąć tematów. Okej, tutaj mamy Reset. No pewnie, że będziemy walczyć. To ja chyba na strzała mam tego bossa. Tutaj pewnie tych bossów pierwszych to ja będę miał na strzała kilku na początku, nie? No, dopiero później będą jakieś lepsze, nie? Bo to jakby początek dopiero yy, z tym robotem, tak? No, tak więc tutaj, o, patrzcie, next level. To możemy za każdym razem next level włączać, nie? Tak więc tutaj sobie wbijcie po prostu tyle, ile, ile, ile będziecie w stanie wbić, nie? No, patrzcie, ja mam każdego bossa póki co na raz, nie? Bo to jest jakby od początku idzie. No, spoko, spoko, super. No i jak pokonujecie tutaj bossika na robocie, no to od razu tutaj dostajecie te, te do otworzenia i tak samo mechanika, możecie yy, dziesięć naraz od razu wykorzystać, prawda? Pyk, dziesięć. I już tutaj mi urosły, urosły tematy, nie? No, już dwanaście, ok. Spoko. Dobra. Wyjdźmy sobie na razie z tego robocika. O, zmienili troszeczkę tak. Oni napisali, że oni zmienią troszeczkę wygląd. Będzie bardziej śnieżnie, będą jakieś tam prezenty, będą Mikołaje, będą czapki i tak dalej. E, tutaj też widzicie, pozmieniane troszeczkę design. Dobra, New Year Gift. A, tu są jakieś gifty, czyli mamy jakiegoś tam reniferka, czy co to jest? Tak, za osiem dolarów możemy kupić reniferka. Mamy skórkę, tak? To jest, a nie, to jest def bonus, to jest dla naszego robota. Aha, półtora procenta defa. Tutaj mamy jakiegoś Mikołajka, atak bonus trzy procent. No ciekawe, za piętnaście dolarów. Okej. Okay. Co mamy jeszcze? To jest rule, no to to jest, aha, tu możemy skill robot, dobra. siedem dni, seven days, co to jest to seven days? Ja tu mogę coś odebrać, tak? Okej, dobra. Aha, czyli każdego dnia tutaj odbieramy siedem dni reward. Mamy, mamy nagrody, nie? No, pierwsza nagroda. A i to może musimy to udostępnić, tak? Dobra, to byle gdzie. sto paczuszek udostępnione, znaczy wzięte, zgarnięte. New Year, no to to możemy kupić. Co tu jeszcze mamy? Yy, ok, arenkę muszę odebrać, dziesięć tysięcy, super, wpadło. Game Compensation, o, pięćset paczek, trzysta golda, super. No to tutaj teraz będzie co robić po tej aktualizacji, no ja się cieszę. Yy, V I P a oczywiście też możemy oczywiście zebrać. No jest tego sporo, nie? Ja, mi się podoba Catizen, nie? Bombie, ten cały ekosystem jest super. Ja w ogóle to ja muszę, kurczę, ja muszę przeskoczyć, kochani, tu pamiętacie, nie? O, tutaj jest jakieś nowe questy są. Ja muszę przeskoczyć na ten większy level, nie? Tylko żeby przeskoczyć na ten większy level, to ja muszę tego bossa rozwalić na czterysta piętnastym poziomie. Przydałyby się dwa nowe skille jeszcze. Zobaczymy, może coś się tam uda nie, ogarnąć, nie? Dobra. Ja działam do swoich aktywności. Jak widzicie, Bombie również na propsie. Mi się podoba. E, tak więc dajcie znać, jak u Was w Bombie, jak jeszcze, jeszcze nie działacie w Bombie. Myślę, że event świąteczny jest fajnym momentem, żeby zacząć działać. Tym bardziej, że jest też promocja na zakupy. E, pamiętajcie, że jak odpalacie sobie tutaj, macie taki ekranik, desktop mode, e, macie trzydzieści procent zniżki, a również przy zakupach, jak oni, jak oni to napisali? Czekajcie.
Odświeżony sklep z najnowszą aktualizacją. Każdy doładowany pakiet daje podwójne bonusy w bitcoinach. Ok, każdy doładowany pakiet daje podwójne bonusy w bitcoinach. Tak więc jak ktoś sobie coś tam chce gdzieś tam kupić, ma jakąś ochotę na to, no to wtedy ma jakieś tam podwójne dodatkowe tematy. Aha, zakładka cash, tak? No tutaj macie, wszędzie macie dodatkowe, dodatkowe yy, goldy teraz, ok. Desktop version trzydzieści procent off, płacicie w tonie, czy tam w Kati, w Kati, w Kati, ok, w Kati. No, tak to się prezentuje, super, mi się to podoba. Nagram oczywiście jeszcze osobny materiał o Catizen, o Bombie, o tej nowej aktualizacji, może troszkę więcej. Póki co takie e, drobne info. A tymczasem, kochani, dawajcie znać jak u Was, jeżeli chodzi o NotPixel, jeżeli chodzi o Catizen, jak Wam się podoba, nowa aktualizacja, Sun tomarket. Tomarket wiadomo, tam nie ma nic ciekawego, więc możecie dać znać ile macie, aczkolwiek wiem, że nie są to duże kwoty. To są jakieś drobniaki. No i tyle, lecimy dalej, to jest moje podejście, nie? Chcecie znać moje podejście, to moje podejście takie jest właśnie. Ja robię więcej w tematach, które widzę, że mają potencjał. Widzę, że Catizen <clears throat> ma potencjał, Bombie ma potencjał, robię tutaj więcej, czyli też coś tam wpłacam. Tak samo w NotPixelu robiłem więcej. Jak to się sprawdzi, zobaczymy, nie? Gdzieś tam widziałem potencjał, no bo też Notcoin, tak, to tamto, projekty, wiadomo. Zobaczymy, jak to się sprawdzi w praktyce. Ja jestem pozytywnie nastawiony. Ehm, czy ehm, się zaskoczę pozytywnie czy negatywnie, no to już czas pokaże. Jeżeli chodzi o NotPixel, ok? No. Pozytywnie ogólnie podchodzę do wszystkich tematów. I to wszystko. Jeżeli jest jakaś wtopa, jeżeli gdzieś tam mało jakiś projekt dał, trudno, ja nie będę płakał nad tym. Często te projekty nie wymagają dużo czasu. Jeżeli wymaga dużo czasu i mało dał, no to jest wtedy no, no kiepsko, nie? No, no ale przecież nie będę się zamykał na wszystko, bo coś dało mało. Proste. Dobra. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Ja Was pozdrawiam serdecznie, kochani. Działam sobie z, temata-, z tematami. Mam sporo do zrobienia na dwóch kontach na, na Bombie. Tak więc <laughs> działamy. Pozdrówki, hej.